Hydromisja przedstawia Sieci nie lubią śmieci. Opowiadania ekologiczne. Czyta Rafał Ostrowski. Nikola Michalik, lat siedemnaście. Uczennica klasy drugiej C Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer dziesięć w Gdańsku. Dlaczego sieci nie lubią śmieci? W pewnym mieście w Europie pojawił się problem. Notorycznie zapychająca się kanalizacja. Mamo, co z tą wodą? Znowu nie mogę jej spuścić, denerwowała się Natalka. Wiem, córciu, yy, zgłaszałam to w administracji. Obiecali, że coś z tym zrobią, odpowiedziała mama, rozkładając ręce. W mieście od dłuższego czasu wszyscy mieszkańcy skarżą się na ten sam problem. Jakby ktoś w tych rurach mieszkał i specjalnie je zamykał i otwierał, w zależności od humoru, pomyślała dziewczynka i poszła do swojego pokoju, aby narysować strażnika rur. Strażnik miał około pół metra wzrostu. Był cały czarny. No przecież w rurach i tak nie ma światła, więc nikt nie zwróciłby uwagi na jego kolor. Miał małe oczy. Całe pięć sztuk. Dwa z przodu, dwa z tyłu i jedno, największe, u góry, na czułku. Miał tylko jeden czułek, bo rura nie jest taka duża, żeby zmieściły się w niej dwa. Zresztą wszystkie stwory mają dwa, więc strażnik musi być wyjątkowy. Kto inny byłby w stanie denerwować mamę i sąsiadów? Powiedziała do siebie, po czym dorysowała mu wielki klucz na szyi. Mama tylko się uśmiechnęła, patrząc na kolejne arcydzieło córeczki. Wtedy jeszcze nie miała pojęcia, jak dużo wspólnego z rzeczywistością może mieć dziecięca wyobraźnia. Czas spać. Idź proszę, umyj zęby i do łóżka. Dziewczynka niechętnie zeskoczyła z krzesła i powłóczyła nogami w stronę łazienki. Miała jeszcze kilka pomysłów, jak ulepszyć swoje dzieło. Poczytam ci zaraz bajkę, kontynuowała mama. Myjąc zęby, Natalka przypomniała sobie o najważniejszym. No przecież strażnik nie ma jeszcze żadnego imienia. Może, może Lulu? <laughs> Jak mój kot, pomyślała. Albo Pimpek. Przez głowę przeszło jej chyba trzydzieści różnych imion. Może mi się przyśni jakieś fajne, stwierdziła ziewając, odłożyła szczoteczkę i poszła do pokoju. Mama czytała Natalce jej ulubioną bajkę, ale ona nie słuchała. Plastuś! Nazwę go Plastuś! Krzyknęła w pewnym momencie. Mama spojrzała na nią zdziwionym wzrokiem i kontynuowała czytanie. Natalka zastanawiała się, co teraz robi jej strażnik, w której rurze siedzi, czy zaraz ich znowu nie zamknie i czy przypadkiem, i czy przypadkiem tam nie zgłodniał.
No właśnie, hmm, a co on je? Pomyślała. Dziewczynka zamknęła oczy. Liczyła owieczki, aby móc zasnąć. Tak jak kiedyś tłumaczyła jej babcia Zosia. W pewnym momencie zdała sobie jednak sprawę, że przez płotek wcale nie skaczą owieczki, tylko... tylko plastusie. Narysowane dziś w przypływie <laughs> braku odpływu. Hmm, nie mogę zasnąć, denerwowała się. W pewnym momencie otworzyła oczy i oniemiała. Plastuś siedział na podłodze w jej pokoju i bawił się jej lalkami. Porozrzucał je po całym pokoju, a wokół niego leżały cukierki bez papierków. Tak, jej cukierki, te skrzętnie chowane przed mamą pod łóżkiem. Dziewczynka z przerażeniem obserwowała gościa, który zajadał się papierkami i rósł. Dosłownie. Z każdym połkniętym papierkiem stawał się coraz większy i większy. Hej, ty! Zostaw moje cukierki! Krzyknęła zdenerwowana. Natalka nie należy do odważnych dzieci. W zasadzie to najchętniej schowałaby się w tym momencie pod kołdrą i czekała na przyjście mamy, ale sytuacja wymagała natychmiastowej reakcji. Schowanie tych cukierków przed mamą i utrzymanie ich w tajemnicy to był plan doskonały. Tyle wysiłku. Jej tajna misja miałaby zakończyć się niepowodzeniem przez żarłocznego papierkożercę? Stwór aż podskoczył. Skierował swoje największe oko na czółku w stronę dziewczynki i zaczął się jej bacznie przyglądać. Miał już dobre siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, ale to wciąż było dużo mniej niż miała Natalka. Zaczął w pośpiechu ładować wszystkie słodycze do swojej ogromnej buzi i łapczywie je połykać. Kiedyś zjadłam lizaka z papierkiem. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że trzeba go najpierw ściągnąć. Będzie cię strasznie brzuch bolał, stwierdziła, przyglądając się mu i kręcąc głową na myśl o tym wydarzeniu.
Tam, gdzie mieszkam, jest dużo plastiku. Mam go tyle, ile chcę.
Odpowiedział niewyraźnie z pełną buzią. To dlaczego tu przyszedłeś? Zapytała nieśmiało. Wystraszyłeś mnie.
Ja?
Zapytał zdziwiony.
To ty mnie wezwałaś.
Ja cię wezwałam? Niby jak? Natalka podniosła głowę. Jej duże oczy spoglądały z zaciekawieniem.
Drzemałem sobie jak co dzień w mojej rurze i nagle obudziłem się tutaj.
Odpowiedział. Rozmawiali dobre trzydzieści minut. O rurach, o plastiku, o zapchanej kanalizacji, która doprowadza mamę do szału. Plastuś zarzekał się, że wcale nie zamyka rur, a wielki klucz, który ma na szyi, służy do otwierania studzienek kanalizacyjnych. Dziewczynka jednak mu nie uwierzyła.
Ktoś musi te rury zamykać, mówiła wyraźnie zdenerwowana.
Chodź ze mną, pokażę ci, że nie ma tam żadnych drzwi i zamków. Jest za to dużo moich kolegów. Pobawimy się razem,
stwierdził z entuzjazmem.
W każdej rurze mieszka jeden strażnik. Niektórzy są tak malutcy, że ich nawet nie zobaczysz, ale inni są kilka razy więksi niż ja,
wyjaśnił. Pewnie urosną z czasem, jak ja. Kiedyś będę tak duża jak moja mama, powiedziała, wyciągając ręce w górę.
My rośniemy w zależności od ilości jedzenia,
odpowiedział.
Już jesteśmy na miejscu. <laughs> To moja rura.
Natalka rozejrzała się wokół. Strasznie tu brudno, stwierdziła. I w dodatku śmierdzi, dodała, zatykając nos. W wodzie pływały różne rzeczy. Papier toaletowy, chusteczki, resztki jedzenia, waciki, resztki pasty do zębów, piana z szamponu, włosy ze szczotki i jakieś tabletki. Nie widzę tu papierków po cukierkach, rozglądała się dalej. Mówiłeś, że... Mówiłeś mi, że jesz plastik.
Przecież jest tu go pełno.
Pochylił się i złapał za patyczek do uszu i zjadł go. <laughs> Ze smakiem. Eee, ochyda, wzdrygnęła się Natalka. Jak ty możesz to jeść?
Najbardziej lubię plastikowe nakrętki,
odpowiedział rozanielony. Dziewczynka, choć wiedziała coraz więcej, rozumiała coraz mniej. W zasadzie nijak to tłumaczyło, dlaczego jej rura jest zapchana.
Chodź, mała, odwiedzimy strażnika twojej rury,
powiedział i zaciągnął dziewczynkę do odpowiedniej rury, brodząc po kolana w ściekach i radośnie podskakując. Gdy doszli na miejsce, Natalce ukazał się dziwny widok. Coś utknęło w jej rurze, a strażnika ani widu, ani słychu. Hm, twój kolega się obija. Coś zatkało moją rurę, a jego nie ma, powiedziała zdenerwowana. Plastuś jej nie słuchał. Podszedł do wielkiej, czarnej kulki blokującej rurę i zastukał. Kulka obróciła się nagle o sto osiemdziesiąt stopni i ich oczom ukazała się wielka, wypchana buzia. Natalka aż podskoczyła. Wyglądasz jak chomik, zauważyła. Strażnik nie przejął się wizytą gości i zajął się połykaniem tabletek pływających obok niego. Dziewczynka odniosła wrażenie, że cały czas rósł.
Zmykajmy stąd,
zasugerował Plastuś. Dlaczego?
On zaraz wybuchnie.
Oczy dziewczynki zrobiły się wielkie jak pięciozłotówki. Złapała stwora za rękę i udali się w przeciwnym kierunku. Wszystko zaczęło się układać w całość w głowie Natalki. Rury zapychają się przez śmieci i ścieki. Śmieci, których nie powinno tam być. A ścieków też produkujemy za dużo.
W szkole mówili, że ścieki z tymi śmieciami trafiają do oczyszczalni, przypomniała sobie.
Oczyszczalnia?
Spytał strażnik rury Natalki.
Już wolę plastusia. Nawet strażnik byłby okej. Natalka, sama widzisz. Jak jedzenia jest za dużo, to nie jestem w stanie wszystkiego przejeść, bo nadmiernie rosnę. A jak nadmiernie rosnę, to nie działam odpowiednio. Mm. Może jednak mam coś wspólnego z tą waszą oczyszczalnią?
Odpowiedział po chwili zastanowienia. Dziewczynka poczuła zmęczenie. Za dużo informacji naraz. Musiała sobie to wszystko poukładać. Odprowadzisz mnie do łóżka? Zapytała Plastusia.
A masz tam jeszcze trochę cukierków? Podzielimy się? Ja zjem papierki, a ty resztę.
Zaproponował. Są jeszcze w kuchni. Nad lodówką. Mama myśli, że o nich nie wiem. <laughs> Odpowiedziała dumna z siebie i swojego zmysłu detektywa. Natalka zasnęła od razu po powrocie do łóżka. Śniła o rurach, kanalizacji, śmieciach i oczyszczalni. Dzień dobry, kochanie, czas wstawać, powiedziała mama, głaszcząc dziewczynkę po czole. Natalka otworzyła oczy i rozejrzała się wokół. Nigdzie nie było śladu Plastusia. Odetkali w końcu rurę w łazience. Okazało się, że... Zaczęła mama. Że było tam pełno chusteczek, wacików, tabletek, włosów i jedzenia, dokończyła dziewczynka. Mama wyglądała na lekko zdziwioną. Uśmiechnęła się delikatnie, przytakując. Wiem, byłam w kanalizacji dzisiaj w nocy. Widziałam, ile śmieci pływa w ściekach, stwierdziła Natalka, kierując się do kuchni na śniadanie. Opowiedziała mamie swoją nocną przygodę. O ściekach, o zatkanej rurze, no i oczywiście o Plastusiu. Ze szczegółami. Mama oczywiście wysłuchała całej historii w skupieniu, zachwalając dziecięcą wyobraźnię. Natalka zezłościła się. To żadna wyobraźnia! Uniosła się. Naprawdę tam byłam! A morał tej bajki już krąży po sieci. Chcesz mieć czystą wodę? To segreguj, a nie spuszczaj śmieci. Czytał Rafał Ostrowski. Dziękujemy za wysłuchanie audiobooka. Drogi słuchaczu, śpiesz się. pięćdziesiąt pierwszych osób, które prześle hasło Dlaczego sieci nie lubią śmieci na adres hydromisja małpa giwk kropka p l otrzyma bawełnianą torbę na zakupy. Czekamy na Twoje zgłoszenie. Zespół Hydromisja. Opowiadania powstały w ramach siódmej edycji konkursu Dlaczego sieci nie lubią śmieci, organizowanego przez spółkę GIWK w ramach międzynarodowej akcji Sprzątanie Świata. Korekta edytorska i redakcyjna Agnieszka Baj. Muzyka Empire Music School.